Siema byki, jest nowa skrzyneczka Scarlet Case za tysiaka. Prawy górny róg, kodzik Szejkes daje wam za darmo 2 zł i 10 groszy. I oczywiście 10% bonus przy wpłacie z moim kodem. Jeszcze plus mamy konkursy. No, macie jeszcze parę konkursów, tutaj jakieś kałaszki za 240, 142, no jakieś USP-ki. No i kodzik Szejkes, pamiętajcie, że strona jest wyłącznie dla osób pełnoletnich. Musisz mieć 18 lat, żeby grać na naszej stronie. Dobra, lecimy do skrzyneczki Scarlet, dzisiaj sobie ją przetestujemy, mamy 9 na koncie. Więc no zobaczymy, co tu można dropnąć. Najpierw zobaczmy, jakie to są skiny w ogóle do dropnięcia. No i najtańszy skin będzie ten USP, tak? Za 200 zł. Nie, w sumie ten Deagle będzie najtańszym skinem. A Hot Rod ile kosztuje? U, 1100 zł, okej, okej. A ile kosztuje ta skrzynka na Jesterze? Wow! No ale jak mamy 3% takiego karambita, gdzie można dropnąć 85 tysięcy, tutaj 57. Ogółem mamy no 6% na taki mocny, mocny profit, że razy 5, razy 8, nie? Dobra. Otworzymy sobie jedną skrzyneczkę. No, otworzymy tak parę tych skrzynek, no zobaczymy, co to możemy dropnąć. Okej, pierwszy skin powinno być dobrze. 2700 zł, jest bardzo ładnie. Fajnie, to teraz sobie otworzymy jeszcze, a na buście jakie to są procenty? Na buście mamy tak. Okej. Nie no, w sumie git są procenty. Ja mam pół procenta takiego Dopplera Rabi. Pół procent na Fade'a, 8 koła. Tutaj też pół procent. No nie no, szczerze procenty są git. Dobra, otworzymy taką jedną sztunię. Przetestujemy. Może akurat dropniemy, ale nie, akurat dropnęliśmy M-kę, która będzie chyba słabym dropem, no. 448 zł. No dobra, no dobra, nic się nie stało. To wam mogę powiedzieć. O, jest jeszcze nowa skrzynka Slam Case. O, to tego nie widziałem. To co zostawimy na następny odcineczek. Więc co, nową skrzyneczkę damy sobie razy dwa, no trzy osóbki i tryb underdog. Zobaczmy, czy coś wygramy, czy jednak nas ta skrzynka nie będzie lubiła i po prostu przegramy. Ale to się wszystko, znaczy wszystko się przekonamy w jednym momencie, nie? <laughs> No nie, no dwa koła dropnąłem, ale lipa. Niech oni coś dropną. Nie no, rękawiczki. No słabo teraz dało, tak szczerze słabo dało. Damy sobie jedną skrzynkę na cztery osoby teraz, na trybie standardowym. Na trybie standardowym próbujemy. Damy sobie bocika, bocik, bocik, dobra, lecimy. Lecimy z koksem. Napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się ta skrzynka, to będzie bliczek dla was. I rozdamy. Okej, no nie, <laughs> naprawdę taka mała różnica. Dobra, jeszcze jedna szansa, damy jeszcze jedną szansę i sobie odpuścimy tą skrzynkę.
Ale powiem wam tak, skrzynia spoko, spoko, fajna, fajna. Tylko trzeba mieć na nią dosyć wysoki budżet jednak. I farta, szczęście trzeba mieć. Bo no mamy kos, tylko że on ma chyba droższy. Dobra, mamy jednak lepszą. Wygraliśmy to, okej. Jeszcze raz ta sama bitwa na 4 osoby. Dobra, bił do naszej bitwy jakiś ziomeczek. Albo... No, wyszedł i wbił, dobra. <laughs> Dobra, lecimy z koksikiem w takim razie. Pierwsza skrzyneczka, mamy Bloodsporta za 800 zł. Ale sobie wygrywa ziomek, który właśnie bił do naszej bitwy. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz na 4 osoby, bo fajna skrzynka, polubiłem tę skrzynkę tak szczerze. O, znowu mamy tego ziomala, więc bota dajemy. I teraz my musimy to wygrać, tak nie może być. Dajcie winkę dla nas. Daj, daj. Okej, mamy... Nie no, on wygrywa body sam oczywiście. Dobra, trzeba sobie na razie odpuścić tą skrzynkę. Spróbujemy troszkę inaczej. Tymi skrzynkami. Turbo Case'a możemy dać. Radiant Case'a też dam. Ej, Radiant Case. Obczajmy. 4 osoby, tryb Underdog. No spróbujmy. Spróbujmy teraz taką bitewkę. Czy coś nam siądzie, czy nic nam nie siądzie? O, znowu bił ziomeczek. No dobra, lecimy w takim razie. 10 skrzyneczek, bitwa za tysiaka. Dzisiaj testujemy skrzynkę, która jest warta 1000 zł, a tutaj mam 10 skrzynek za tysiaka. Więc no zobaczmy, czy nam się poszczęści. Czy jednak nic. No okej, jak na razie mamy wina i to dosyć dobrze, dobrze nam idzie strasznie. Jak na razie bardzo dobrze nam idzie, o ale nie, fuel injector. No i widzicie, jak to się szybko kończy. Jeden drop już zmienia wszystko, wszystko już mi zmieniło, już mamy lowsa. Na pewno to przegramy, bo no nie ma szans, że ten bot... Chyba że czekaj, ile... Chyba że dropi tego kałacha na 3%. Ale to i tak jeszcze potem mili jest. <laughs> To i tak będzie lipa, tak szczerze. Dobra, jeszcze dwie skrzynki. Co to odpuścimy chyba. Dobra, la skrzynka. No dobra, niestety mamy lowsa, no nic z tym nie zrobimy. Ale bijemy jeszcze do tej ziomka. Do tej bitwy. Obczaimy na testa. Dajcie winkę. No nie, no underdog znowuż nam nie zabrało. Ale mu oddało. Ale lipa. Jeszcze przypomnę, że mamy exchanger. Możemy sobie wymienić na przykład 10 skinów na jakieś 3 inne skiny, tak? 10 skinów można zaznaczyć. Nie, więcej skinów można zaznaczyć. Dobra. Sorry, moja wina. Dam, że tylko 10. Ale to fajnie, jak można zaznaczyć wszystkie skiny. Możecie sobie wymienić jakieś 3 inne skiny. Także to jest spoko opcja. Macie na stronie. Jeszcze punkt eventowe, evencik wiadomo, że gdy wpłacamy, gdy otwieramy skrzynię eventowe, to dostajemy waluty, no i możemy sobie wydać tam, jak gdzie chcemy. Dobra, byki, dzięki za oglądanie, do następnego odcineczka, siema!